Więcej o halach łukowych zamontowanych w gospodarstwie państwa Leńskich opowie nam pan Mikołaj Matschay, przedstawiciel firmy Skavska Hale. Panie Mikołaju, dwie hale, dwa różne zastosowania. Jaka tutaj jest historia? Który obiekt pojawił się pierwszy?
Dzień dobry. Pierwszy obiekt pojawił się około 3 lata temu, czyli hala, która jest w wymiarze 10 na 80, ocieplana, która służy do chowu drobiu. Druga skończona dość niedawno, kilka dni temu, to jest hala 13 na 30, postawiona na blokach Lego, która służy za magazyn słomy do ścielenia.
No właśnie, więcej tu musimy powiedzieć o tym pierwszym obiekcie, bo on jest wyjątkowy pod tym względem, że jest tutaj także to ocieplenie, prawda?
Jest to rozwiązanie, które jest halą izolowaną na podwójnej plandece. Cała nasza konstrukcja jest dostępna wewnątrz, która służy, to pokażemy też w zdjęciach, do podwieszenia paszociągów i systemu pojenia. Rozwiązanie bardzo ciekawe. Jest to obiekt wykonany niższym kosztem niż tradycyjne budowanie. Jest to alternatywa dla hali, która służy do chowu. Rozwiązanie jak najbardziej się sprawdza. Ta izolacja jest dość konkretna, mamy 10-centymetrową grubość wełny i podwójną plandekę.
Tutaj sami wykonywaliście tą realizację, czy to jest kooperacja z jakąś inną firmą?
Sami to wykonywaliśmy, jak w każdym przypadku klient przygotował podłoże, my postawiliśmy konstrukcję i dokończyliśmy całość.
No właśnie, tutaj musimy więcej powiedzieć też o wymiarach tego obiektu, bo tutaj jest to trochę inaczej rozwiązane niż w przypadku tej drugiej hali, prawda?
Tak, to jest 10 na 80 i ten wymiar wyniknął jakby z potrzeb klienta. Nie ograniczają nas tutaj długości w żaden sposób, bo powyżej już 30 metrów, 40 metrów i tak te plandeki łączymy na długości, bo będzie to po prostu technicznie łatwiejsze do przygotowania, ale tutaj też istotna była kwestia wentylacji. Te 80 metrów pokrywało się z długością istniejących już po bokach budynków. W szczytach, czyli w powierzchniach przednich i tylnych frontowych jest zabudowa z płyty warstwowej, w której są wentylatory nawiewno-wywiewne, które mają służyć i pomagać też w wentylacji.
Co ważne, nie mamy tutaj także takiej wysokości tego obiektu, prawda? Sam obiekt jest niższy.
Hala standardowo, tak jak nasza każda 10 metrów szeroka hala ma 5,5 metra wysokości w kalenicy. Pierwsze 2 metry pionowej prostej ściany i dopiero po tych 2 metrach ona się nam w łuk wygina. Bardzo ważne jest to, że ta wewnętrzna powłoka, która jest jakby dostępna od środka, też jest plandeką, czyli pozwala nam bez problemu taką halę w środku umyć myjką ciśnieniową. Na tej wierzchniej plandece jest wełna i na tą wełnę jest położona jeszcze jedna z zewnątrz. Obie plandeki, czyli ta jedna i druga, mają możliwość regulacji naciągu, co jest bardzo ważne, po to, żeby można było w trakcie gdzieś tam użytkowania móc korygować naciąg.
Jak tutaj wygląda długość użytkowania takiego obiektu, gdzie jest jakaś gwarancja?
Jak najbardziej, to plandeka jest ta sama zewnętrzna, to jest ta sama gramatura, z której korzystamy w każdym naszym przypadku, czyli te 900 gram. Ta wewnętrzna jest o gramaturze trochę niższej, bo to jest 550, jak się nie mylę, ale na nią nie ma oddziaływania UV, także ta żywotność jest porównywalna i w tym, i w tym przypadku. Ta wewnętrzna wełna, tak jak mówiłem, 10 cm i tyle. Żywotność takiej powłoki, jak przyjmujemy jak zwykle 10 lat gwarancji i około 20 lat żywotności. Tu warunek kontrolowania naciągu jest jakby gwarantujący dłuższą żywotność.
A jeśli chodzi o konstrukcję?
Konstrukcja jak zawsze profil kwadratowy 50 na 50, ocynkowany ogniowo, skratowany jak zwykle.
To jest jedyny taki obiekt, który wykonaliście z ociepleniem, czy jest więcej takich inwestycji w waszym wykonaniu?
Mamy kilka takich realizacji, ta tutaj jest najdłużej w użytkowaniu, także chętnie ją pokazujemy.
No dobrze, jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, a mianowicie koszty, które poniósł tutaj rolnik na te obydwa obiekty, jak to wyglądało?
W przypadku tej, która stoi i świeżo postawiona pod magazyn na baloty, to jest koszt w granicach 110 tysięcy netto. Dostarczona i zamontowana. Ona też jest wyposażona w takie przymknięcia u góry, żeby trochę ograniczyć wysokość wjazdu, tak zwane siatki przeciwwietrzne. Ta hala, która jest ocieplana, wymaga jakby pochylenia się delikatnie nad tą ceną, bo są tu elementy, o których musimy też, tak jak izolacja, zatroszczyć się o ich zakup z zewnątrz, także musimy to wyceniać zwykle indywidualnie.